Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
O, dziękuję. Y, Wojtku? Michale?
Witam serdecznie.
Karolu?
Dzień dobry.
Tomaszu? Dzisiaj gramy w Odmęty Grozy i płyniemy sobie do Bostonu. Dobra, przyznać się, kto jest hybrydą. A, dobra, chłopaki się.
Karol.
Ja jestem, tak?
No.
Razem z Wojtkiem w drużynie.
Zedu, bo we dwóch jesteście przecież hybrydy.
Tak, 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 hybrydami, oczywiście.
No.
W drużynie.
A ja nagram Państwu, opublikuję zaraz i będzie wiadomo. I teraz jest tura pana, który jest... Jak się nazywasz, Michał?
Ym, dzień dobry, jestem Samira Duel.
Polecam.
Świetnie, świetnie ktoś zagrał, naprawdę kapitalnie.
To mogły być karty Stali Chaosu w razie czego.
No, ale nie są wszystkie.
Nie, oczywiście, oczywiście.
<laughs>
O, gnojskie hybrydy.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. <laughs> Chciałem was zrobić.
No jasne.
Rąsia. Będzie dobrze. Będzie bardzo dobrze.
A, i wiecie co? Oni się przesunęli jeszcze.
Wiem.
Poczekaj. Ja mam, patrz.
Patrzcie, patrzcie.
Słuchajcie, ja mam po obliczeniu wyniku testu umiejętności, jeśli nie jesteś w areszcie, możesz
A
A to nie jest test
zwiększyć albo
nie jest test ulicz...
umiejętności?
zmniejszyć.
To nie jest test umiejętności, to jest rzuć kością.
To jest rzut kością, no. No. Test to jest te, wiesz, jak wykładamy te.
Ja nie wiedziałem, ty, no to nie.
<laughs> Nie.
Widziałem też, że ci właśnie kostka wypadła, nie rzuciłem.
Właśnie, na, na dwa.
Tak. Niszczą to na raz.
Wszystkich, wszystkich niszczą.
Niebezpieczna sytuacja. Wojtas się cieszy.
No. Dobra.